W całej Polsce rozpoczęła się wielka akcja Narodowego Plebiscytu Pokoju. We Wrocławskim Komitecie Obrońców Pokoju profesor Rybka, znakomity astronom Polski, udziela ostatnich wyjaśnień trójkom. Za chwilę agitatorzy pokoju ruszą w teren, by do każdego dotarła karta plebiscytowa, by każdy nie tylko złożył swój podpis, lecz by wiedział, jak potężną siłą jest ta światowa mobilizacja sił pokoju. Marian Waliszek, spawacz Pafawagu, przypomina wielką rolę apelu sztokholmskiego, który spętał ręce tym, co chcieli użyć bomby atomowej. Dzisiejsze podpisy, żądanie setek milionów ludzi to nowa ofensywa przeciw ciemnym silom wojny. Pracownik dyrekcji P K P, obywatel Staszek, gości u siebie trójkę pokoju. Jego żona zapytuje o sposób wypełnienia i doręczenia karty plebiscytowej. Nie może przecież żadnej zabraknąć. Cały nasz naród w imię niepodległości Polski, w imię pokoju między narodami żąda zawarcia Paktu Pokoju. Ludzie polskiej nauki nie zamykają się dziś w czterech ścianach gabinetu. Dzięki takim jak profesor Eugeniusz Kuczyński z Politechniki Wrocławskiej, naukowcy polscy coraz bliżej stykają się z praktyką dnia codziennego, coraz częściej wspierają swą wiedzą doświadczenie robotników. Tokarz Petruczynik z Wrocławskiej Fabryki Wodomierzy wiedział, że profesor Kuczyński, znany przyjaciel racjonalizatorów, pomoże w wypróbowaniu jego ulepszenia. Najpierw sprawdzimy wasz projekt przy tokarce w laboratorium doświadczalnym. Czujne oczy tokarza i naukowca śledzą pracę nowego noża. Ostatnia, decydująca próba. Wasze noże będą pracowały. Stara huta w Częstochowie zamienia się w planie sześcioletnim w wielki, nowoczesny kombinat hutniczy. Inżynier Pytlik i jego współpracownicy z dumą mogą patrzeć na rosnące z każdym dniem hale produkcyjne.
Potężna hala walcowni jest już pod dachem. Wraz z hutą rośnie nowoczesne osiedle robotnicze Zoru. Teofil Placzek, dozorca placu budowy, pracuje w hucie od przeszło czterdziestu lat. Pamięta czasy, gdy inaczej budowało się dla robotników. Ostatni grosz, tak nazywano tę dzielnicę nędzy. A tak wygląda dzisiejsza dzielnica robotniczej Częstochowy. Pięćdziesięciu członków Ludowego Zespołu Sportowego w Zagościńcu pod Radzyminem podjęło piękne zobowiązanie pierwszomajowe. Wspólnymi siłami uprawią ziemię Heleny Lipskiej, wdowy, której mąż zginął w obozie oświęcimskim. Robota idzie, aż serce rośnie. Starczy jeszcze sił i zapalu na zrobienie własnego boiska dla zespołu. O ileż lepiej idą pierwsze ćwiczenia na własnym boisku. Instruktor Chruścicki odsłania tajniki pchnięcia kulą. Ludowe zespoły sportowe, sport wiejski to jeden z czynników zmieniających oblicze polskiej wsi. Tu nie potrzeba komentarza. Tytuły mówią za siebie. Oto czym karmiono czytelnika w Polsce przedwojennej. Oto jak wyglądała tania książka dla wszystkich. Dzisiaj nasze osiemdziesiąt milionów książek rocznie to najwybitniejsze dzieła literatury polskiej i światowej.
Tradycyjny Tydzień Oświaty Książki i Prasy staje się co roku przeglądem naszej rewolucji kulturalnej, umasowienia czytelnictwa i kultury. Kioski z książkami zainstalowane są w fabrykach i zakładach pracy. W tych dniach literaci polscy dedykują swe książki nowym czytelnikom. Znakomita literatka starszego pokolenia Maria Dąbrowska dobrze pamięta inne czasy. Czasy izolacji pisarza od ludu, czasy, gdy książka była niedostępnym luksusem.
Tydzień Książki przypomina mi, że jednym z pierwszych moich utworów było opowiadanie o tym, jak w dzieciństwie czytaliśmy książki. Dzisiaj to szczęście czytania dostępne jest wszystkim dzieciom.
Dzisiaj to szczęście dostępne jest wszystkim dzieciom. Oto jedna z czterech tysięcy wielkich bibliotek publicznych, czytelnia dziecięca w Lublinie. Ile radości w tych kartkach, ile najgłębszych dziecinnych wzruszeń. Własnością całego narodu stały się skarby sztuki i kultury gromadzone przez wieki. Zamek Łańcucki, siedziba rodu magnackiego Potockich, zamieniony został dziś w muzeum. Jedna sala Zamku Łańcuckiego to lata ciężkiej pracy hrabiowskich chłopów. Kustoszem muzeum jest były robotnik folwarczny w majątkach Potockich. Książę Lubomirski pozował osobiście do tej rzeźby Amora. Jego chłopi uprawiali swą ziemię takim radlem. By w tej karocy mogli jeździć Potoccy, głodowali dziesiątki chłopskich rodzin. Dziś wspaniale dzieła sztuki przeszły do rąk prawego właściciela, ludu polskiego. W radzieckiej Turkmenii hodowcy bawełny wprowadzają wydajniejsze metody nawadniania pól.
Buldożery zasypały stare kanały, przesadzono stare drzewa morwowe, na polączonych polach kolchozu imienia Chalturina rozpoczęły pracę potężne maszyny. W tym kraju zacofanym i prymitywnym przez setki lat nic się nie zmieniało. Pod rządami władzy radzieckiej wyrósł nowy człowiek, który umie walczyć o coraz wydajniejszą pracę, o coraz lepsze życie. Tysiące nowych hektarów uprawi się pod bawełnę. W Centralnym Domu Pionierów w Berlinie odbyły się mistrzostwa najmłodszych szachistów niemieckich. Wprawdzie to nie mecz arcymistrzów radzieckich Botwinnika i Bronsteina, ale jak widzimy, skupienie i powaga są wcale nie mniejsze niż na spotkaniu o tytuł mistrza świata. Tytuł mistrza zdobywa młody Burkhard Malich z Saksonii.